Wiecie, ile to cztery tysiące sześćset osiem metrów? Nie? A kojarzycie może taką górę jak Mont Blanc? To najwyższy szczyt w Europie. Jeśli ustawić by traktory pionowo jeden za drugim, to wieża z nich utworzona byłaby podobnej wielkości jak ta góra. Właśnie mniej więcej tyle traktorów było w Elblągu. Tak duża liczba traktorów w oczywisty sposób wskazuje, że w rolnictwie nie dzieje się najlepiej. Tę liczbę musimy jeszcze pomnożyć przez plus minus dwieście pięćdziesiąt, bo tyle mieliśmy protestów, i wychodzi nam tysiąc. Tysiąc kilometrów traktorów na drogach w jednym czasie. Zapytacie się pewnie, po co to wszystko? Już wyjaśniam. Powodu jest wiele, natomiast najważniejsze, czyli import z Ukrainy, przez który to do polskich sklepów trafia żywność, do której produkcji używana jest bardzo niezdrowa chemia. Podczas gdy Unia wesoło wspiera niezdrowy import z Ukrainy, na nas, rolników w Europie, nakładane są kolejne ograniczenia dotyczące produkcji, które teoretycznie, podkreślam, teoretycznie sprawiają, że produkujemy zdrowszą żywność. Niestety tylko na papierze. W praktyce największa różnica jest w kosztach. No i teraz tak, koszty wyższe, a cena produktów coraz niższa. Dlaczego? A właśnie przez to, że z Ukrainy napływa wszystko, wszystko, co u nich jest w stanie wyprodukować. A dlaczego produkują taniej? Bo nie mają norm. Jednym słowem, paradoks.
Tak liczne przybycie. Tutaj rolnikom z naszej okolicy. Witam rolników i rolniczki z Pomorskiego. Bardzo dziękuję, że jesteście tak liczną grupą. To jest budujące, znaczy, że, że jest szansa, że coś ugramy. Teraz kwestie organizacji. Jeśli chodzi o sam przejazd, dojazd do ulicy Żuławskiej, jazda kolumną nie zwalnia nas z żadnych przepisów prawa i ruchu drogowego, tak? Musimy dostosować się do ogólnie panujących zasad. Apeluję o zachowanie ogólnego spokoju i kultury. Jest to nasz drugi protest. Jeszcze jesteśmy spokojni, cały czas to powtarzamy, ale jeżeli pokażemy siłę w całym kraju i jedność, i mało tego, i w Europie, więc jest szansa, że coś się zmieni. Musimy obalić ten zielony obłęd, który sami wiecie, do czego prowadzi. To są jakieś paranormalne wymysły i ideologie wyciągnięte nie wiadomo skąd. Drugi apel jeszcze do was, jak będą podchodzić ludzie z miasta. Mamy jedną wadę. My mówimy jako do rolników, bo nam rzeczy stają, wydają się oczywiste. Jak ja mówię do swoich kolegów z miasta, że Zielony Ład jest zły, to on sobie myśli, no co ty z ekologią walczysz, tak? Musicie im tłumaczyć to jak krowie na rowie, tak? Te absurdalne wymogi powtarzać i mówić.
Co w tym jest absurdalnego, żeby ludzie to pojęli. I trzecia najważniejsza kwestia, kwestia polityki. Ten protest, już w radiu wczoraj słyszałem, że jeden z byłych ministrów samozwańczo określił się liderem protestu, że o, o niektóre partie sobie chcą się, że tak powiem, przykleić do nas. Nie ma na to naszej zgody. To jest protest oddolny i wszystkim politykom mówimy, macie swoje kadencje i tam walczcie o nasze elementy. Nie pozwolimy nikomu na naszym grzbiecie robić sobie kampanii politycznej. Bardzo istotna rzecz, miasto jakby ma obiekcje do tego i musimy jechać w porozumieniu z policją w jedną stronę jednym pasem, tak jak mówiłem, ale w odległościach co trzydzieści metrów. W drugą stronę są dwa pasy, ale też zajmujcie jeden, jeden za drugi co trzydzieści metrów. Bo już chcą nas zdusić i zastraszyć. Dostaliśmy pismo, że jak uszkodzimy most, to ja z Damianem jako organizator protestu ponosimy całą kwotę remontu tego mostu. Ale nie damy się zastraszyć.
Polityka się włącza.
Właśnie, włącza się polityka. Nie damy się zastraszyć, więc jedźmy i walczmy o swoje.
Tych absurdów jest jeszcze więcej. W W hodowli zwierząt e, dobrostanowe tematy. Oczywiście nie mamy nic przeciwko tym. Rolnik wie najlepiej, że jak zadba o swoje zwierzę, to ono mu się odwdzięczy, urośnie szybciej, czy da więcej mleka i będzie miał więcej pieniędzy. Więc to w rolnika interesie, żeby zwierzę miało jak najlepiej. A tutaj kolejne absurdy typu wypas bydła, gdzie teraz już się wymaga, żeby rolnik zaplanował z wyprzedzeniem, która sztuka, o której godzinie będzie wychodzić z obory, o której godzinie będzie wracać do obory. Mało tego, jeszcze musicie planować w nowym rozporządzeniu jest tak, że musicie z trzy miesiące wypowiedzeniem zaplanować, na jakiej działce ona będzie się pasła. Więc tych absurdów jest cała masa. Kolejna sprawa. Ja już nie wiem, kto wymyśla te, te bzdury, ekoschematy. Tak powiedziano nam, mydlono nam oczy, że będziecie mieli większe płatności, większe płatności. E, przykład ekoschemat węglowy, tak? Na, pod, na poziomie składania wniosków e, mówiono się, że nie będzie e, wymagana ilość punktów. Teraz okazuje się, że punkty będą i ci, którzy przystąpili do tego ekoschematu, okazuje się, że jednak dostaną tylko płatność obszarową, a siedemdziesiąt procent beneficjentów będzie wykluczona z, z tego, z tego działania.
No co tam, halo? Na środku. Ja na środku jestem. Nie.
E, drugi temat absurdu, ekoschemat, uproszczona
No na środku przy, przy tylko weźmie.
Siejemy rejestr.
uprawa. Wy wszyscy tu jako rolnicy doskonale wiecie, co to znaczy uproszczenie.
No, tak, z trumną, no.
A ktoś sobie wymyślił, że rozliczamy się w roku kalendarzowym, a nie w systemie okresie wegetacji.
Dobra.
No jak można to rozliczyć? Przecież wiemy, że rośliny jare nie rosną nam od stycznia do grudnia, prawda? To są absurdy ludzi, którzy są odklejeni z rzeczywistości. Nie mają pojęcia z rolnictwem, a ustalają dla nas prawa i wymogi. Yy, takich rzeczy no, można mnożyć i to doprowadziło do nas do tego, że musimy wyjść na ulicę. Jak nie powstrzymamy tego zielonego obłędu, bo trudno to nazwać zielonym ładem, to po prostu dojdzie do tego, że będziemy dłużej siedzieć w tych papierach, aniżeli w budynkach inwentarskich czy, czy na polach. No nie może tak być, nie ma na to naszej zgody. Dziękuję bardzo.
Raz, raz. Szanowni Państwo, odniosę się jeszcze do suszy, bo to był też jeden z postulatów. Mieliśmy ogromną suszę w tym roku. Były komisje gminne, były aplikacje, wszystko to działało jak działało, raz działało, więcej nie działało. Z tego wszystko wyszło tak, że miała być oddzielona produkcja zwierzęca od roślinnej, de facto niby będzie, natomiast w ogólnej stracie, tam gdzie były zwierzęta, susza nie wyszła, nie wyszły straty. Więc rolnicy muszą zakupić dodatkowo bardzo dużą ilość paszy, a nie ponieśli straty. Absurd, absurd. Całkowicie aplikacja, według mnie metodyka, w jaką jest liczona, wielka tajemnica. Nikt tego jeszcze nie rozszyfrował.
Kwestia bezpieczeństwa żywności. To już było poruszane, ja to rozwinę może troszeczkę więcej.
My jako rolnicy Unii Europejskiej, bo dzisiaj jesteśmy solidarni z kolegami z Niemczech, z Francji, z Hiszpanami, z wszystkimi rolnikami, którzy dzisiaj są na ulicy i razem z nami protestują przeciwko temu absurdalnemu Zielonemu Ładowi. Pośrednio też już kwestia ukraińskiego zboża zaczyna ich dotykać i też jest duże zrozumienie. Ale jeśli chodzi o tą kwestię bezpieczeństwa żywności. W Europie Europa jest jakby miejscem na ziemi, gdzie żywność produkowana jest w najwyższych standardach. To są naprawdę takie reżimy wyśrubowane, sami wiecie. Z roku na rok mamy wycofane mnóstwo substancji aktywnych, co każdy taki jakby krok i wycofanie w tych substancji podnosi nam koszty produkcji. I to jest bez dwóch zdań. Natomiast z drugiej strony jest liberalizacja handlu Unii Europejskiej z krajami spoza wspólnoty, tak? I z jednej strony nam się ogranicza tutaj stosowanie tych substancji, a z drugiej pozwala się na wpływ artykułów już nie tylko z Ukrainy, ale też w krajach Mercosuru, tak? Cała Ameryka praktycznie Południowa, z Kanady, z Australii. Teraz prowadzone rozmowy o wolnym handlu z Nową Zelandią. To nie ma sensu ani logiki, skoro nam się zabrania, śrubuje tutaj jakieś, wmawia dyrdymały, że my nie możemy, a z drugiej strony rynek jest otwarty dla krajów, gdzie tych przepisów w ogóle nie ma i stosowane są substancje, które u nas są wycofane nierzadko nawet dwadzieścia i dwadzieścia lat temu. Takim najlepszym może przykładem absurdu, żeby tutaj to tak wybrzmiało, jest wycofanie substan- zapraw nasiennych, e, substancje neonikotynowe. Proszę Państwa, e, wycofano zaprawy w rzepaku i w buraku. O ile można jeszcze uwierzyć w tą zieloną propagandę, że ma to jakiś wpływ na kwitnący żółto rzepak, to powiedzcie mi, jak to się ma do buraka cukrowego? Czy ktoś kiedyś widział was pszczołę na buraku? No, to są takie absurdy, że naprawdę e, no nie da się z tym zgodzić i, i musimy mocno protestować tutaj i nie możemy pozwolić sobie, bo na to, co się dzieje teraz, bo nie jesteśmy w stanie konkurować z takimi gospodarstwami, jak są na Ukrainie czy w Stanach. To jest zupełnie inna struktura, inne gospodarstwa, inne koszty, inne wymogi i to nie jest uczciwa konkurencja. Dziękuję bardzo.
Z kolegą przyjechaliśmy z Zachodniopomorskiego, żeby wam pokazać wsparcie, żeby pokazać, że chłopi razem to jest cholerna siła, której nikt nie zatrzyma.
Z... Mam na głowie. Koleżanka mówiła o suszy. Mamy, yy, mamy już pierwsze ustalenia. Yy, produkcja roślinna od zwierzęcej będzie oddzielona. Myśmy protestowali w zeszłym roku w Zachodniopomorskim yy, w czasie żniw w sierpniu yy, jako hodowcy, bo, bo jesteśmy cholernie, ale to naprawdę cholernie pokrzywdzeni. Yy, na ostatniej rozmowie, kiedy my byliśmy, Damian? W środę rozmawialiśmy z ministrem. Ta susza będzie rozdzielona, produkcja roślinna od zwierzęcej, bo inaczej żaden hodowca nie otrzyma pomocy. Tworzymy zespół składający się z rolników z województwa zachodniopomorskiego, lubuskiego, wielkopolskiego, pomorskiego i warmińsko-mazurskiego w sprawie suszy. I powiem wam tylko tyle, że nie odpuścimy. To jest pierwszy, pierwsza rzecz, która będzie załatwiona, bo ona będzie najłatwiejsza. No, w temacie blokady granicy systemowej, nie mówimy tak interwencyjnie, ale systemowej, to przygotujmy się na dwa lata, bo jeśli ktoś myśli, że politykę Unii Europejskiej zmienimy jednym, dwoma czy trzema protestami, no to jest w błędzie. czwartego czerwca e, powinniśmy się wszyscy udać do Brukseli. Tam będzie euro, europejski zjazd rolników, wyrażenie sprzeciwu wobec tej cholernej polityki, która, która niszczy nam e, nasze gospodarstwa. I musimy stanowczo powiedzieć nie. Przygotujcie się również na to, że styczeń i luty oraz marzec, kwiecień, maj i czerwiec będziemy stać na ulicy. Nie odstąpimy od tego, bo od tego zależy bytność naszych gospodarstw. Przygotujcie się na dużą walkę, na długą walkę. Patrząc, jak dzisiaj wygląda kraj, gdzie, gdzie tych protestów jest naprawdę masa, gdzie ludzi jest masa. Ja jestem w ogóle bardzo y, zbudowany tym, patrząc, ile wy macie młodych rolników. Jest o co walczyć, jest dla kogo walczyć. I będziemy walczyć. Chłopi razem.
Dołączyli do nas dzisiaj transportowcy, którzy też borykają się z problemem. Na pewno słyszeliście Państwo, że jakiś czas temu transportowcy też strajkowali i też blokowali. Jest to związane z tym, że polski transportowiec, wykonując transport, musi zrobić cały pakiet mobilności, który w całej Europie obowiązuje. Jest to związane z tym, że na przykład kierowca w weekend nie może spędzić pauzy w aucie, w kabinie, musi mieć zapewniony nocleg normalnie w jakimś hotelu, mieszkaniu, pokoju, natomiast nie może tego zrobić w, w kabinie. Zarobki też tych kierowców są wyrównane. W zależności gdzie jeździ, tam też są ustalone stawki. Jest cały też pakiet podatków, które płacimy. Drogowe, paliwowe. W każdej gminie też płacimy podatki.
Natomiast z Ukrainy, z transportu ukraińskiego zostały zdjęte licencje. Kierowcy ukraińscy nie są zobowiązani żadnym pakietem mobilności. Nic ich praktycznie nie obowiązuje, poza tym, że jak są w Polsce czy w Unii Europejskiej i skończy im się paliwo, to muszą zatankować. I to jest tyle.
Kolejną datą protestu, bo już jest ustalona, jest dwudziestego lutego. Przekażemy Państwu wszystkie szczegóły, ponieważ jeszcze dzisiaj nie mamy dopiętej formy i przebiegu, co będziemy robić i gdzie, ale mamy pomysły i będziemy między sobą właśnie to konsultować. I nie chciałbym dzisiaj tego tutaj już na forum podawać, żeby później nie dementować, nie zmieniać. Co jest jeszcze ważne i co należy podkreślić jeszcze raz, na, na co kładziemy nacisk, że właśnie w stu procentach jesteśmy niepolityczni, nie jesteśmy żadnym związkiem zawodowym rolników, tylko siła tutaj Elbląga i okolic wzięła się z tego, że, że to jest nasza oddolna inicjatywa i, i wszyscy współpracujemy razem. Żeby nikt na naszej inicjatywie nie robił sobie kapitału politycznego, tak?
To ja może dodam tutaj, pomogę koledze. Chodzi o to, że my mamy dość obietnic i dyrdyną i, i robienia sobie kampanii na, na plecach rolników. Dość z wjeżdżaniem cwaniaków i karierowiczów na naszych plecach do parlamentów i innych struktur. Jeżeli ktoś jest politykiem, ma taką pracę, kochani, ma swoją kadencję, żeby swoimi decyzjami wsłuchiwać się w nasz głos i pomagać nam. Nie ma tego zrozumienia, nie będziemy z nimi rozmawiać, czekamy już. Był czas na rozmowę, on się skończył. Teraz czekamy na konkretne rozwiązania i nie będziemy tutaj nikogo przypinać sobie łatki ani z tej, ani z drugiej strony, ani z innej. Po prostu wymagamy konkretnych działań. I nie będziemy tutaj, jeszcze raz powtarzam, na naszych plecach robić nikomu kampanii, ale ani P R-u. Dlatego taka nasza decyzja. Dziękuję wam bardzo, jest mocna energia, zobaczcie, ile was tutaj jest. E, pokazaliśmy siłę, pokazaliśmy jedność i to wystarczy, uwierzcie politykom ze wszystkich ze stron, że widzą, jaki jest potencjał w całej Polsce. I chciałbym jeszcze tutaj jedno, żeby też wam powiedzieć, to nie będzie łatwa droga, to jest początek tej drogi, ale jeżeli będziemy dalej tak zjednoczeni, na pewno nam się uda. Dziękuję.
Zaczęło się tak, że uzyskaliśmy informację, że dwudziestego czwartego stycznia jest organizowany strajk. Damian założył grupę na Messengerze. Każdy z nas zaprosił kogoś. Grupa w ciągu kilku godzin urosła do niesamowitych rozmiarów. Poskutkowało to tym, że na dwudziestego czwartego stycznia w bardzo sz-, krótkim czasie zdążyliśmy się zorganizować. W dalszej części podjęliśmy decyzję, również za waszymi namowami, żeby to kontynuować, czego efektem jest nasze dzisiejsze spotkanie. To, w jaki sposób was poinformujemy, będziemy was informować tak jak do tej pory, czyli na pewno Facebook, na pewno TikToki, na pewno wszystkie media społecznościowe, jakie damy radę. Do kogo nam się uda dotrzeć osobiście, na pewno będziemy docierać.
Także potrzebujemy chwilkę czasu, żeby się zorganizować. Na pewno jeszcze raz usłyszycie o nas, albo nie jeden raz usłyszycie o nas. Zapraszam, tak jak wspomniał Mariusz, jedność, siła i żeby nas było coraz więcej. Dziękuję.
Jeszcze wspomnę tylko, że firmy okołorolnicze dojechały do nas i wsparły nas jedzeniem. Gdzieś tutaj właśnie jest rozdawana jeszcze pizza. Chcieliśmy właśnie podziękować za to wsparcie, bo niektóre firmy dostarczyły jedzenie, niektóre firmy wspomogły nam przy zamówieniu banerów, kamizelek. Umówiliśmy się, plan był taki, że jeszcze trasę mieliśmy opracowaną o wiele dłuższą, ale ze względu tego, jaka skala tutaj się wydarzyła w Elblągu, ani my tego nie oczekiwaliśmy, ani służby porządkowe. W trakcie, w trakcie przebiegu umówiliśmy się, że po prostu tutaj w tym miejscu zakończymy już nasze zgromadzenie i, i wtedy spokojnie wszyscy rozjedziemy się, bo, bo i tak ten rozjazd zajdzie, zajmie nam dwie lub trzy godziny. Dlatego oficjalnie zakończam dzisiejsze zgromadzenie. I już na sam koniec jeszcze raz chciałbym wszystkim Państwu podziękować za obecność i za wsparcie. Dziękujemy bardzo.
Oczywiście zachęcamy do jak najgłośniejszego rozjazdu.